Dzień dobry. A teraz informacje dla turystów. Z wakacje się zbliżają, niedługo majówka. I tak się zrobiło w naszym kraju, że ludzie mają coraz więcej pieniędzy i wyjeżdżają coraz dalej. Dawniej to były co najwyżej kraje europejskie, Egipt, Turcja. A dzisiaj ludziom tak się niektórym poszczęściło, że stać ich na to, żeby polecieć w tropikalne kraje. Ale sporo osób traktuje wyjazd w tropikalne kraje jak wyjazd nad Bałtyk. <laughs> To się bardzo różni. To się niesamowicie różni. Więc ja teraz zrobię kilka takich odcinków dla turystów, żeby nie popełniać takich podstawowych błędów, których mimo wszystko sporo osób popełnia, jadąc w tropikalne kraje. Więc pierwsza część, pierwszy odcinek dotyczy malarii i wszystkich chorób, które są związane z komarami. Jest ich całe mnóstwo. Takie najbardziej popularne to malaria, denga, ale jest jeszcze chikungunya, jest dengue i jeszcze nie wiadomo ile tych chorób, które przynoszą komary. No i to jest w miarę prosto, żeby nie pozwolić się zarazić takimi świństwami tropikalnymi. Chodzi o to, że wypada mieć długi rękaw, długie spodnie. No a jeśli ktoś koniecznie potrzebuje krótkie, no to koniecznie wypada używać wszelkich takich sprayów czy mazidełek, które powodują, że komary nas nie gryzą. No zdecydowanie warto, bo te choroby są, no niektóre kończą się śmiertelnie, nie zawsze, ale czasami przechodzi się w sposób, zależy od organizmu, ale odmian malarii jest wiele. Jest także malaria mózgowa. Ja przeżyłem w tropikach, tak jak wszystko policzę razem, to pewnie z 30 lat. No i zdarzyło się w tej historii mojego pływania, znaczy ja nigdy nie zachorowałem na tropikalne choroby, no ale ja się modlę. Ja staram się być blisko Pana Boga i codziennie rano i wieczorem się modlę. Proszę Boga o opiekę i ochronę. No ale nie wszyscy to robią, a no, mimo modlitwy to jednak zawsze warto być zabezpieczonym i nie pozwolić, żeby komar nas ugryzł. Bo no, w mojej historii statkowej to było tak, że dwóch chłopaków z załogi umarło w Singapurze na malarię mózgową. Długo, znaczy oni musieli to kilka dni prędzej złapać tą malarię pewnie w Malezji. Myśmy mieli sporo tam portów, Tajlandia, Malezja, Singapur. W szpitalu wylądowali w Singapurze. Było już źle. Przetoczono im całą krew. No, szpitale singapurskie są doskonałe. Nie udało się uratować. Obaj umarli. Malaria mózgowa rozkłada mózg.
To jest najgorsza chyba odmiana z malarii. Chyba szans. Nie wiem, jak jest dzisiaj, bo to już kilka ładnych lat temu było. Może dzisiaj medycyna się posunęła, ale no nie warto ryzykować. Jak jedziemy w tropiki, to jedna z najważniejszych takich prostych rzeczy jest zabezpieczenie się przed ukąszeniem komara. No to tak samo jak się jedzie na Bałtyk, tylko że u nas jak pójdzie się do lasu, tak, to komary nas trochę pojedzą, no ale to będzie co najwyżej swędziało. Tam może się to skończyć fatalnie. Mnie nigdy się nie skończyło fatalnie, ale no niektórym tak. Dobry Boże. Mam taką radę dla turystów, żeby oddać swoją podróż, swoją radość Panu Bogu, zawierzyć, polecić się Panu Bogu całą wycieczkę, żeby nie było żadnych afer. Dobry Boże, dopomóż nam wszystkim, żebyśmy takich prostych rzeczy i głupot nie robili. Ja wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.